Na drugi dzień po śniadaniu zostawiamy raczej szare miasto Puno i kierujemy się do La Paz, stolicy Boliwii. Główna droga z Puno, Peru, przez pewien czas biegnie obok jeziora Titicaca. Przekracza rzekę Jawę i prowadzi przez przełęcz 4300 metrów wysokich gór andyjskich. Na granicy w Boliwii po sprawdzeniu dokumentów dowiadujemy się, że przez jakieś biurokratyczne zarządzenie nasz autobus z Peru nie może przekroczyć granicy i zostajemy zmuszeni do przemieszczenia się wraz z naszymi walizkami do podstawionego innego autobusu z boliwijską rejestracją. Z nowym autobusem dostajemy też nowego boliwijskiego przewodnika.
In Bolivia, we have two main regions, highlands and the tropical lowlands.
Janvier Ballesteros, Aymara Indianina, studiującego historię na Uniwersytecie w La Paz.
In Bolivia, we have two main regions, highlands and the tropical lands, lowlands.
W Boliwii pierwszym miejscem, jakie odwiedzamy, są preinkaskie ruiny Tiwanaku. Ze wszystkich ruin w południowej Ameryce przez niektórych europejskich badaczy najbardziej osnute niezwykłymi teoriami, że są pochodzenia pozaziemskiego. Ponieważ tym badaczom wydawało się trudnym do uwierzenia, że tu w Andenach na wysokości ponad 4000 metrów nad poziomem morza 1500 lat przed narodzeniem Chrystusa mogła istnieć tak zaawansowana cywilizacja. Teraz, jak mówi nasz przewodnik, Tiwanaku znaczy dla Boliwii co Cusco i Machu Picchu dla Peru. Wyraźny powód do dumy, że jeszcze przed pobiciem tych terenów przez Inkas i przyjazdem tu Europejczyków w tym najbiedniejszym kraju południowej Ameryki, jakim jest obecnie Boliwia, istniała już tak zaawansowana cywilizacja.
Z ruin piramid Tiwanaku, z widokiem na śniegiem pokryte szczyty gór Illimani, kierujemy się do stolicy Boliwii, La Paz. Boliwia jest krajem wielkich kontrastów ekonomicznych. Między dobrze usytuowaną nieliczną klasą rządzącą, składającą się głównie z potomków dawnych Hiszpan i byłych europejskich imigrantów, wynoszącą około 10% społeczeństwa boliwiańskiego, klasą średnią, metysi, zajmującą się głównie handlem i usługami, około 20% społeczeństwa i 70% biedujących potomków dawnych Indian, zajmujących się małorolną uprawą ziemi i hodowlą kokaliści, które tu są używane powszechnie do żucia i w formie napojów zastępujących herbatę. Dojeżdżając do La Paz, przystajemy na chwilę w tak zwanej Dolinie Księżyca, by sfotografować niezwykłe formacje skał i krajobraz prawdziwie nie z tej ziemi. La Paz, obecna stolica Boliwii, oryginalnie została założona przez hiszpańskich conquistadors w wieku XVI na miejscu dawnej Almara Indian wioski, leżącej obok sporych depozytów złota. Po przybyciu tu białego człowieka pierwotni mieszkańcy tych okolic wkrótce zostali zdegradowani na niewolników zmuszonych do pracy w kopalniach tego cennego kruszcu, gdy złoto, jak i srebro wydobywane w dużych ilościach z sąsiedniego miasta Potosi było ładowane na statki i wysyłane do Hiszpanii. Po paru nieudanych buntach i prawie 300 lat kolonialnych rządów Simon Bolivar ze swoją ochotniczą armią przepędził kolonialne władze i stał się pierwszym prezydentem niezależnej Boliwii. Niestety, w tym czasie źródła złota i srebra tu eksploatowane już się wyczerpały.
I Boliwia, znana tylko na agrarne dochody, stała się ekonomicznie i politycznie bardzo chwiejnym narodem, gdzie wielkie ziemskie hacjendy pozostały w rękach dawnych białych osadników, a 8-milionowa masa wydziedziczonych Indian po prostu wegetuje. Ponadto ten podział na skrajnie biednych i bogatych w tej najwyżej położonej stolicy na świecie jeszcze decyduje, kto jakim oddycha powietrzem. Bo krajowcy zajmują tu najwyższe rejony tego miasta, ponad 4000 metrów nad poziomem morza. Gdy lepiej usytuowani biali zamieszkują dzielnice kilka setek metrów poniżej. Więcej tlenu.
The highest point of La Paz is at 4,000 meters above sea level. The top of this
Zatrzymuję się w centrum miasta, przechodzimy na plac Murillo, pod pięknie prezentujący się budynek Kongresu, czyli boliwiańskiego parlamentu, trochę mniej okazały, sąsiadujący pałac prezydenta i nie mniej imponującą fasadę katedry katolickiej La Paz. Wszystkie te budynki zostały zniesione wkrótce po odzyskaniu przez Boliwię niepodległości w roku 1825. Odwiedzamy wnętrze katedry z piękną statuą Jezusa Ukrzyżowanego w głównym ołtarzu. Z katedry i gwarnego plaza Murillo przejeżdżamy do nie mniej ruchliwej plaży San Francisco, gdzie odwiedzamy jedną z najstarszych świątyń La Paz, XVI-wieczny kościół świętego Franciszka.
Po powrocie do hotelu wieczorem z powrotem wyjazd na górne miasto. Na słynny w La Paz repertuar folkkoloru i dawnych Inka i Aymara tańców, prezentowanych tu w wielu małych lokalnych nightclubs.
Viva mi patria Bolivia, una gran nación. Ella doy mi vida, también mi corazón. Bolivia doy mi vida, también mi corazón. Esa canción que yo canto, la brindo con amor. Quiero mi patria Bolivia, como la quiero yo. Ay, la, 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 ay, la, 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 la.